Wspomniała Pani, że projekt The Inner Power będzie się powiększał, teraz jest to obecnie osiem kobiet, ale jaka ambasadorka ewentualnie mogłaby jeszcze dołączyć do tego projektu i poszerzać e, tę tematykę?
No, taką niezwykle też dla mnie ważną osobą jest pani Danuta Stenka, która bardzo otwarcie też mówi o tym, chociażby ostatnio o takim przeżywaniu depresji związanym właśnie z upływem czasu, czy o tym, jak grać rozebraną w filmach, prawda, w dojrzałym wieku, jak się czuje kobieta, artystka, aktorka w takich scenach. I myślę, że byłoby mi ogromnie miło, gdyby pani Danuta zechciała dołączyć do grona moich ambasadorek, bo wydaje mi się, że jest to znów taki temat, wokół którego no, dużo można byłoby powiedzieć, dużo odkryć przed czytelniczkami chociażby tej książki. Więc no, ogromnie mam nadzieję, że, że, że uda mi się zaprosić panią Danutę do tego projektu.
Jakby była taka okładka gali, ponownie z panią Danutą Stenką, to w co pani by ją ubrała?
No, pani Danuta ma, jest bardzo kobieca, a jednocześnie ma bardzo taki minimalistyczny styl, więc myślę sobie, że chyba bym ją ubrała w jedwabny, piękny garnitur, który by pięknie korespondował też z jej osobowością. Bardzo luźny, taki frywolny, taki trochę nonszalancki, ale jednocześnie też z jakimś większym dekoltem, żeby pokazać jednak to, że pani Danuta jest piękną kobietą przy tych krótkich włosach w tej chwili. No, ja uważam, że wygląda fenomenalnie.